Willkommen, bienvenue, welcome. To ja, Lola Noir. Dzisiaj wcielę się w rolę waszej guwernantki do spraw gorsetów. Chyba nie ma elementu stroju, który jest bardziej kojarzony z burleską niż gorset. Z przyczyn oczywistych gorset był fajnym elementem garderoby w latach czterdziestych i pięćdziesiątych. No a najbardziej mainstreamową artystką burleski w obecnych czasach jest Dita Von Teese, która jest absolutną fanką gorsetów, tight lacingu, czyli ekstremalnego wiązania się w gorsetach, ekstremalnego w takim sensie, że um, wiąże się bardzo ciasno i dzięki temu osiąga się bardzo e, niewielki obwód w talii. E, I ona tak naprawdę zaczęła od tego swoją karierę, że była słynna z tego, że potrafiła się związać bardzo, bardzo ciasno. Gorsety są dla mnie czymś fantastycznym. I dzisiaj nie będzie filmik o gorsetach w takim sensie edukacyjnym. Dzisiaj po prostu chcę Wam pokazać moją kolekcję gorsetów. Jeżeli przy okazji coś Wam opowiem i czegoś się nauczycie, to super, ale to jest filmik, w którym będę się po prostu chwalić swoją kolekcją gorsetów, które udało mi się przez ostatnią dekadę zgromadzić w swojej szafie. To jest chyba jeden z pierwszych gorsetów, które kiedykolwiek nabyłam. I jest to gorset marki Absynt, która pojawi się w tej kolekcji jeszcze wielokrotnie. No jest to jedna z najbardziej klasycznych opcji, jakie można sobie sprawić, czyli gładki, czarny underbust, czyli gorset, który jest pod piersiami. Um, jest zrobiony z takiej mikrofibry. Um, nadal jest w bardzo dobrym stanie. Występowałam w nim na scenie wielokrotnie, wkładałam go na siebie wielokrotnie i no nadal jest fantastyczny, jakby wiecie. Nie jest on najbardziej taliującym gorsetem na świecie, bo to też zależy od um, fasonu gorsetu, ale spełnia on cały czas swoją rolę i był to pierwszy gorset chyba, który sobie kupiłam. Czerwony underbust marki Rebel Madness. To również jest polska marka gorseciarska. Ja w ogóle chyba nie mam tutaj zagranicznych marek gorsetów, chociaż może mam, nie pamiętam, zobaczymy.
<laughs> Ale w mojej kolekcji dominują gorsety polskich marek. Warto wiedzieć, że mamy w Polsce naprawdę sporo bardzo utalentowanych gorseciarek, które szyją fantastycznie na światowym moim zdaniem poziomie, więc nie ma się czego wstydzić. Tak jak polska bielizna jest jedną z najlepszych na świecie, tak samo polskie gorseciarstwo jest moim zdaniem jednym z najlepszych na świecie. I to jest, no tak jak już powiedziałam, czerwony underbust Rebel Madness, wykończony taką bardzo ładną koroneczką u góry. To też jest gorset, który noszę, jak idę na jakąś imprezę. To nie jest gorset, w którym występowałam na scenie. No nie, no raz chyba w nim występowałam na scenie. Ale to nie jest dla mnie gorset sceniczny. Do tych dojdziemy. I on, tutaj można już zobaczyć, jest trochę bardziej wytaliowany, bo to widać tutaj w tym kształcie. I rzeczywiście w nim potrafi się związać tak bardziej. W sensie, że mam większe wcięcie w talii. Bo ja mam w ogóle bardzo dobrą um, sylwetkę do tight lacingu. E, nigdy się nie bawiłam w trenowanie talii, e, bo to trochę za dużo zachodu dla mnie, e, ale mam do tego predyspozycję, więc może kiedyś się zacznę w to bawić, kto wie. Um, bordowy underbust również marki Absynt. To jest gorset y, bardzo przechodni. On należał do mojej siostry, którą kiedyś zaprowadziłam do sklepu Absynt w czasach, kiedy sklep Absynt miał jeszcze sklep stacjonarny. E, I to był gorset, który ona sobie sprawiła i to był jej pierwszy gorset, a potem oddała go mi, a ja od czasu do czasu też pożyczam go mojej przyjaciółce. Więc taki gorset przechodni. Piękny kolor, taki trochę bordo, trochę czerwone wino. Beżowy underbust marki Rebel Madness. Kupiłam go na wyprzedaży. Oni pod koniec roku mają e, zawsze wyprzedaże stanów magazynowych, więc warto się czaić. Um, no i wiecie, beżowy underbust też taki klasyk, który warto mieć w swojej szafie, jeżeli się ubiera w stylu retro. E, więc e, kupiłam go z myślą o noszeniu pod ciuchy um, jako coś modelującego, jeżeli chcę być bardziej wytaliowana, wymodelowana. Więc wiecie, czarny underbust, beżowy underbust, takie klasyki bieliźniane, powiedziałabym. Gorset underbust ze sztucznej skóry marki Restyle. Restyle? Restyle? To polska marka, więc będę mówić Restyle. Um, no też taki klasyk, jeżeli chodzi o ich kolekcję. Restyle jest sklepem z odzieżą gotycką, taką trochę fetyszową i ten gorset bardzo fajnie się wpisuje w ich stylistykę. Jest to gorset, który dostałam w prezencie od przyjaciółki mojej, która stwierdziła, że ona go nie nosi, więc y, przekażę go w dobre ręce. E, jest on bardzo fajny, taki rockowy bardziej. Tutaj ma bardzo fajne bioderka, takie, takie jakby Falbanki? Nie, to nie są falbanki. No nie wiem, jak to nazwać, ale mają tutaj takie na biodrach. Więc też jest bardzo fajnie wyprofilowane tak, że da się w nim zrobić bardzo wąską talię, a te tutaj coś na biodrach jak podkreślają jeszcze bardziej biodra, więc można w tym uzyskać bardzo, bardzo, bardzo fajną sylwetkę. E, moją recenzję tego gorsetu można przeczytać na blogu Miski Dwie. E, no i oczywiście ma on inne zapięcie niż wszystkie te poprzednie gorsety, które Wam pokazywałam, bo one się zapinały na takie klasyczne brykle. Po polsku to się nazywa brykla. A tutaj mamy coś takiego, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, po angielsku to się nazywa swing hooks i działa w ten sposób. Tutaj jest, no muszę to rozpiąć, tutaj, nie wiem, czy widać, tutaj się wkłada w dziurkę, tutaj w tą dziurkę jest taka. Kolejny gorset marki Absynt, który kiedyś należał do Betty Q, a który zgarnęłam od niej na jakiejś wymiance, którą sobie zorganizowałyśmy wraz z naszymi burleskowymi koleżankami, bo od czasu do czasu wymieniamy się różnymi rzeczami z naszej garderoby, których same już nie nosimy. To jest gorset, w którym Betty występowała w jednym ze swoich pierwszych numerów um, Honeysuckle Rose i to był numer, z którym była w Mam Talent, więc wiecie, to był gorset, to jest gorset, który był w Mam Talent. Ten gorset, z tego co wiem, był zrobiony specjalnie na Betty zamówienie i tutaj ma na przykład takie fajne pętelki o, w dołu. Można do nich na przykład dopiąć paski do pończoch. Bo można zrobić gorset, który ma od razu też paski do pończoch. Zresztą Ania bardzo często, Ania, która szyje gorsety pod marką Absynt, bardzo często we wszystkich gorsetach od, od wewnętrznej strony doszywa takie pętelki, przez które można dopiąć paski do pończoch. Ale oczywiście można je wykorzystać jako element projektu. Tutaj właśnie one tak fajnie odstają i dają taki ładny efekt. Kolejny underbust marki Restyle, tym razem z, tak, z taką zieloną tkaniną tutaj po środku. Kupiłam go do numeru burleskowego, w którym um, jestem choinką. Ale zdarza mi się go też założyć do kreacji dziennych. Pamiętam, że byłam w nim na pokazie jakiejś marki bieliźnianej i e, w toalecie wszystkie panie mi, mnie komplementowały, że mam taki, taki fajny gorset i taką fajną talię. To wszystko były gorsety underbust, czyli te pod biustem. Pora przejść do overbustów, czyli tych gorsetów, które mają przewidziane miejsce na piersi. Who the hell?
Na czym to ja skończyłam? Aha, overbusty. Overbust zdobyczny. Marki mi nieznanej, bo nie ma żadnej metki, poza metką z rozmiarem. Jest zrobiony z fioletowej i błyszczącej satyny i został znaleziony przez moją przyjaciółkę w second handzie. Warto w poszukiwaniu gorsetów um, przeszukiwać działy z kostiumami karnawałowymi, bo tam zwykle znajdziecie takie dziwne rzeczy, których nie da się w innych miejscach znaleźć. Kolejny gorset zdobyczny, zrobiony z grubej, żakardowej tkaniny. Nie wiem, jaka to jest marka, ale coś mi mówi, że to może być marka gorsetów Burleska, bo istnieje taka marka o takiej nazwie. Jest to też piękny overbust. Trochę się zastanawiam, czy nie przerobić go na kostium, bo ten żakardzik jest taki śliczny, aż się prosi o to, żeby go obkleić jakimiś kryształkami. Czyż nie? Przepiękny overbust, który dostałam w prezencie od Ani, która szyje gorsety pod marką Absynt. Śliczny, z czarnej satyny, z pięknymi e, aplikacjami i tutaj ma taką wstążeczkę. Niestety wstążeczka mi się trochę zniszczyła, więc może będę musiała ją wymienić, ale strasznie mi się podoba ten akcent kolorystyczny. I niedawno miałam okazję wystąpić w tym gorsecie na live'ie u znajomego streamera.
Brwi, tak, ale jakby pies
No to wyciąg.
A koty dostały już jedzenie?
potrącał.
Tak, dostały, gdyż albowiem e, na wejście, tak jak już powiedziałam, dostały tuńczyka.
Dostały tuńczyka.
Przyniosłam im w darze, bo przecież nie można przychodzić do kotów z pustymi rękami.
I za, za... Ja do twojego przychodzę z pustymi rękami, jak tylko dlatego, że...
Tak, i właśnie dlatego cię nie lubi.
Dlatego, że Karmel mnie nie lubi, no to mu nie daje jeść, no.
Nie, on cię nie lubi, ponieważ nie dajesz mu jeść.
No, to w tą stronę działa.
Przetest... Przetestuję tą tezę.
Już łyżeczki daję.
Z tyłu też jest wstążeczka w tym ładnym kolorze, takim starego złota. Gorset z mojego kostiumu burleskowego e, Jessica, Jessica Rabbit. Był on szyty na moje zamówienie u Ani, według projektu, który sobie wymyśliłam. E, Ania ozdobiła go tutaj tą tkaniną i tymi aplikacjami, a ja jeszcze oczywiście podoklejałam kryształki, bo czym jest gorset burleskowy bez kryształków?
Ten gorset dużo już ze mną przeszedł, bo Jessica Rabbit jest jednym z moich najpopularniejszych numerów, więc występowałam już w tym gorsecie wielo, wielo, wielokrotnie. I nawet zdarzyło mi się, że połamałam w nim brykle. Brykla to, jak, po, jak przypominam, to jest ta część tutaj. To jest taka najszersza, najbardziej solidna listwa gorsetu, która pilnuje zapięcia. Ten gorset tutaj nie zapina się na te pętelki, tylko na suwak, żeby było łatwiej się z niego wydostać. Ale brykla nadal tam jest. I udało mi się ją złamać. Wiecie, jak się łamie brykle? Trzeba się pochylić w gorsecie, co nie jest proste, ale ja to umiem. I chyba pochyliłam się w nim po prostu o jeden raz za dużo, więc trzeba ją było wymienić. Ale Ania jest fantastyczną gorseciarką i daje na wszystkie swoje gorsety dożywotnie gwarancje, więc wiecie. O Boże, ten gorset jest trochę poplamiony. Nie było wcale moim celem robienie z tego filmiku reklamy marki Absynt, ale Aniu, wiesz nie od dziś, nie od wczoraj, że kocham twoje gorsety i mówiłam to wielokrotnie, że ich mam w swojej kolekcji najwięcej. Ale teraz, żeby pokazać gorset sceniczny, który mam od kogoś innego. Gorset inspirowany frakiem, który uszyła dla mnie na zamówienie Joanna Sokół. To jest fantastycznie uszyta rzecz, która leży na mnie jak rękawiczka. Um, przepięknie modeluje, um, jest dopasowany do mojej figury idealnie. Po prostu nigdzie nie robi mi się żadna fałdka niepotrzebna, nigdzie mi się nic nie wpija, nie roluje. Um, z tyłu, tutaj Wam pokażę tył, z tyłu ma zrobione poły, takie jakie są we fraku. Um, to jest gorset, który został uszyty um, pod kątem kostiumu scenicznego. Muszę jeszcze w nim parę rzeczy pozmieniać, bo chcę zmienić guziki na bardziej błyszczące i ozdobić tutaj wyłogi. I może tutaj tę część też troszeczkę, no bo musi się błyszczeć. Ale no absolutnie kocham ten gorset, jest jedną z piękniejszych rzeczy w mojej kolekcji. Nie to, żebym nie kochała wszystkich tych rzeczy, które Wam pokazałam, ale no z pewnością ten gorset ma w moim serduszku bardzo specjalne miejsce. A jeżeli chcecie przeczytać moje wrażenia ze współpracy z Joanną Sokół przy powstawaniu tego gorsetu, to też możecie to przeczytać, zobaczyć zdjęcia, a nawet filmiki na blogu Miski Dwie. Czy to są wszystkie gorsety w mojej kolekcji? Nie.
Jest jeszcze mój najnowszy kostium burleskowy, który też uszyła mi Ania Absynt. I to jest spódnica z gorsetem, taka sukienka gorsetowa, tylko bez części stanikowej, tylko zaczyna się o, jako underbust tutaj i potem jest długą, rozkloszowaną spódnicą. Jest to przepiękny kostium. Jak będę mogła, to wrzucę Wam tutaj swoje zdjęcie w tym kostiumie. Um, ale to zajmuje strasznie dużo miejsca i e, trochę nie mam warunków tutaj, <laughs> żeby to pokazać. Plus mam jeszcze drugi gorset, też od Ani, który czeka na ozdobienie, bo też to jest gorset do kostiumu, ale nie chcę go pokazywać, zanim go nie obkleję kryształkami. Ale wierzcie mi, że efekt będzie tego wart. No i jest jeszcze trzeci gorset, który jest w trakcie powstawania u Ani. <laughs> Paradoksalnie, jak myślę sobie o swojej karierze burleskowej, to dosyć długo wzbraniałam się. <clears throat> O, wiem, którego gorsetu tu jeszcze nie ma. Tego siatkowego z Restyla.
A wiesz, gdzie jest?
Nie.
To ja idę poszukać, a ty gadaj.
Paradoksalnie, jak sobie o tym myślę, to dosyć długo wzbraniałam się w swojej karierze burleskowej przed robieniem pokazów, w których rzeczywiście gorset był częścią mojego kostiumu, dlatego że obawiałam się, że ojej, um, zaplączę się w ten gorset, nie będę go mogła rozpiąć na czas i no, długo mi zajęło dojście do tego, ale teraz jestem absolutnie fanką tego i myślę, że większość moich, no, no tak jak o tym myślę, to większość numerów, nad którymi w tej chwili pracuję, a jest ich około siedemnastu, um, to w tych numerach gorset jest częścią kostiumu. A wy ile macie gorsetów w swoich kolekcjach? Czy to jest coś takiego, czego chcielibyście spróbować? Może macie jakieś marki, które chcielibyście, żebym przetestowała? Dajcie znać mi w komentarzach e, i powiedzcie, który z moich gorsetów podobał Wam się najbardziej. E, no i wiecie, pamiętajcie o tym, żeby zostawić kciuk w górę, żeby YouTube wiedział, żeby polecać ten filmik dalej. E, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Staram się wrzucać filmiki mniej więcej co tydzień i można tutaj zobaczyć rzeczy na temat burleski, stylu retro i życia w stylu glamour. Eee, glamour na budżecie, że tak powiem, bo moim zdaniem luksus to jest stan umysłu, a nie stan portfela. A tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Au revoir.